Sporo dzieje się w Starej Kopalni w Wałbrzychu. Dla najmłodszych przygotowano bogatą ofertę zajęć wakacyjnych. Między innymi dzieciaki uczyły się tworzyć filmy poklatkowe. Ich produkcja weźmie udział w międzynarodowym konkursie. Stara Kopalnia jak co roku przygotowała szereg ciekawych zajęć, by wałbrzyszanie w różnym wieku nie nudzili się w wakacje.
Dla grup zorganizowanych skupiamy się tutaj na zajęciach typowo górniczych. Przedstawiamy specyfikę pracy górnika, bazujemy na chodniku podziemnym, ale również poruszamy zagadnienia geologiczne, które są bardzo ważne, przedstawiają powstawanie węgla. Dlatego też mamy specjalną grę geologiczną Węgielki. To również warsztaty w Centrum Ceramiki Unikatowej, jest to kalkomania, linoryt, malowanie na szkle.
Dla gości indywidualnych organizowane są na przykład artystyczne piątki. Poza tym przez cały czas kopalnia jest otwarta dla zwiedzających, a dla rodzin z dziećmi przygotowano specjalne pakiety pobytu. Jednymi z ciekawszych zajęć były warsztaty filmowe. Dzieciaki najpierw uczyły się teorii, a potem wykorzystywały zdobytą wiedzę w praktyce. Była to część większego projektu organizowanego z Ośrodkiem Kultury i Sztuki z Wrocławia.
Celem naszego projektu jest realizacja filmów abstrakcyjnych na Dolnym Śląsku. Filmy te są częścią projektu ogólnoregionalnego. Chcemy włączyć region Dolnego Śląska do udziału w Międzynarodowym Festiwalu Punto y Raya, który odbędzie się w październiku w Centrum Technologii Audiowizualnych. Planujemy zrealizować na terenie Dolnego Śląska około 16 filmów krótkometrażowych, abstrakcyjnych, które zostaną później włączone do programu festiwalu, wezmą udział w konkursie. Być może będą również pokazywane na innych festiwalach ogólnoświatowych.
Dzieciaki z Wałbrzycha uczyły się i tworzyły filmy poklatkowe. To technika, w której wykonuje się zdjęcie jakiegoś przedmiotu. Przy czym na każdym zdjęciu występuje jakiś ruch. Następnie zdjęcia odtworzone w sekwencji dają złudzenie filmu. Film tworzony w Starej Kopalni będzie odtwarzany w tempie 12 klatek na sekundę, a to oznacza, że do stworzenia 10-sekundowej sceny potrzeba aż 120 zdjęć, dlatego dzieciaki mają pełne ręce roboty.
Bardzo nam się podoba tutaj warsztaty. Były bardzo fajne zabawy na sam początek.
Bardzo fajne były eksperymenty z gliną, takie ćwiczenia nagrywania z gliną filmów i lepienie z gliny.
Dzisiaj będziemy nagrywać film odnośnie abstrakcji. No, głównym aktorem będzie glina.
Aktualną ofertę zajęć znajdziecie na stronie internetowej Starej Kopalni.